Witajcie, z tej strony TheLightSidePlayer i w tym materiale przedstawię Wam poradnik, jak grać w plemiona na światach bez farmy, czyli na takich, na których nie jest dostępny asystent farmera. Ja będę tutaj ogólnie omawiał świat czysty, czyli tak zwany bez zbieractwa, ponieważ jeśli świat bez farmy jest ze zbieractwem, to gra na nim istotnie różni się od świata bez zbieractwa. I jeśli nie wiecie, jaka jest taktyka grania na świecie bez farmy ze zbieractwem, to wyszukajcie sobie na moim kanale odcinek, który zawiera w tytule frazę poradnik zbieractwa, jak użyć skryptu. W tym poradniku dowiecie się, jakie wojska rekrutować i jak używać skryptu do efektywnego farmienia. Teraz skupmy się na czystym świecie, bez farmy i bez zbieractwa. A więc na początku gry najważniejszym jest rozbudować budynki ekonomiczne, czyli drwala, cegielnie i hutę żelaza, ponieważ jedynym waszym źródłem surowców będą właśnie te budynki produkcyjne. Dlatego najpierw, zanim zbudujemy praktycznie cokolwiek, rozbudowujemy je sobie jak najszybciej do poziomu 14, ewentualnie do 16, ale 14 powinien wystarczyć. I w tym momencie budujemy czy rozbudowujemy koszary i rozpoczynamy rekrutację wojsk. Zależnie od tego, w jakim stylu gracie, offem czy defem, budujecie sobie budynki militarne do rekrutacji, koszary, stajnie, warsztat i rekrutujecie wojska. Jeśli chcecie grać offem, to wiadomo, rekrutujecie najpierw offa, a jeśli chcecie szybko iść w pałac i jak najszybszą rekrutację wojsk ofensywnych do podbicia kolejnej wioski, to wiadomo, rekrutujecie sobie wojska ofensywne.
Jeśli nie wiesz, jak dzielą się w plemionach wojska ofensywne i defensywne, to na tym kanale również nakręciłem do tego poradnik. I tak, pałac możecie sobie postawić, jeśli macie budynki ekonomiczne przynajmniej na około 24 poziomie. Wtedy możecie wybudować pałac i przystąpić do wybijania złotych monet i rekrutacji szlachciców w celu jak najszybszego podbicia kolejnej wioski. Ja też sobie zacząłem grę na tym świecie 210, żeby sobie zagrać po długiej przerwie. Na razie podbiłem drugą wioskę. Tutaj też najpierw rozpoczynam od rekrutacji ekonomii, zanim podejmę decyzję, jakiego typu to będzie wioska, ofowa czy defowa. I potem standardowo mur też jak najszybciej. Ważne, żeby był na 20 poziomie, żeby wasze plemię mogło was wspierać. A reszta oczywiście zależy od tego, czy traficie do dobrego plemienia, które dobrze będzie ze sobą współpracować, będzie aktywne i jaką macie sytuację na mapie. To są podstawowe wiadomości, które musicie wiedzieć, jeśli chcecie zacząć grę na świecie bez farmy i bez zbieractwa, a więcej rzeczy dowiecie się w kolejnych poradnikach, które być może powstaną jeszcze na moim kanale. Do zobaczenia.